Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszną domową kiełbasę własnej roboty, którą możecie przygotować sobie nie tylko do przepysznego wielkanocnego żurku, ale możecie ją też po prostu wrzucić na grilla albo na patelnię i będzie przepyszna. Od czego zaczynamy? Ja mam tutaj mięso, które sobie też podzieliłem i zaczniemy od boczku. Mamy tutaj 1,5 kg boczku. Będziemy go rozdrabniać na szóstce. O, dlaczego? Bo boczek jest dość tłusty, ale ja chcę zachować różne struktury różnych mięs. Nie chcę zrobić z tego parówki. Chcę, żeby ten boczek był wyczuwalny. I tak naprawdę taką kiełbasę to jest najprostsza kiełbasa i wędlina, jaką możecie zrobić sobie w domu, jeżeli macie tylko maszynkę do mielenia mięsa. Dobrze, więc ja sobie zainstaluję szóstkę tutaj. Maszynka jest już zainstalowana, więc boczek zawsze musicie sobie sprawdzić. Dlaczego? Po pierwsze, obetnijcie z niego skórę. Skóra nam nie jest potrzebna. Następnie wycinam sobie wszystkie żebra i kości, które tutaj są. Hop. Bo tego mielić nie będziemy. Możemy sobie to zostawić do żurku, albo możemy po prostu przygotować to dla psa. Ponadto ja sobie boczek już podzielę. Hop. Takim bardzo ostrym nożem na mniejsze kawałki, żeby się lepiej mieliło. Boczek mamy już gotowy, mamy pokrojony, więc teraz będziemy go mielić na szóstce, ale pamiętajcie i nie przejmujcie się, nie musicie mieć takiej maszyny jak ja. Możecie to zrobić na każdej naprawdę maszynce do mielenia mięsa, bo większość z nich już ma nakładki do kiełbas. A jeżeli nie macie takiej nakładki, to idźcie do sąsiada, jednego, drugiego, trzeciego. Oni na pewno gdzieś w szafie mają takie rzeczy pochowane. Hop. I za jedną kiełbasę na pewno wam pożyczą. Dobra, mielimy boczek. Oj, boczek mielimy. Wolisz wołowinę czy wieprzowinę? Uwielbiam to i to. <laughs> Z wieprzowiny prawie nie jem, bo Magda nie je, ale taki boczek, za taki boczek to się dam pokroić.
Bo wieprzowiny prawie nie.
Naprawdę. Widzę, że tam Pikachu nawet tańczy dla ciebie. Pozdrawiam, Pikachu. Lecimy z odcinkiem, dawaj.
Tak.
Boczek mamy już zmielony i teraz tylko wymieniam sobie nakładkę na dziesiątkę. To są bardzo grube oczka, bo będziemy mielić najważniejszą część, i którą jest karczek, bo ja uwielbiam karczek. I następnie o, To jest szynka, łopatka. Dobra, łopatka. Czekaj, jeszcze raz. Aż mi się od tego Pikachu Archie pomieszało w głowie, ja nie wiedziałem, co mam powiedzieć. Dobra, słuchajcie, lecimy. Hop, hop, hop. Boczek jest już zmielony i teraz na tych grubych oczkach mielimy najszlachetniejsze mięso. To mięso musi zostać zmielone na grubych oczkach, więc ja sobie biorę tutaj dziesiątkę, za chwilę sobie to zainstaluję, a w międzyczasie pokroję sobie przepyszny karczek, no i oczywiście przepyszną łopatkę. Jest to szlachetne mięso, więc kroję o w ten oto właśnie sposób i będę na tych dużych oczkach, na dziesiątkach mielił. Mięso mam już pokrojone, więc co z nim robię? To samo co z poprzednim. Mielę na grubych oczkach. O tak. Ale zasysa. Haha. <laughs> No i to jest zabawa dopiero. Ktoś się pyta, wolisz kisiel czy budyń? Oczywiście, że kisiel. Lecimy. Piękne mięsko. Mięsko mamy już zmielone, więc teraz przyszedł czas na wołowinę. Wołowinę mam swojską. A, dobry kacz. I to jest wołowina od mojego sąsiada. 18-miesięczny byk był tutaj zabity. I tego 18-miesięcznego byka wraz z czosnkiem, a mam tutaj dwie główki czosnku, tak? Hop. Mielę. Mielę na oczkach numer 3. Lecimy. Tam to psom za chwilę ugotuję. Niech sobie zjedzą troszeczkę boczku. Przepyszny boczek. Kto nie lubi boczku? Psy na pewno lubią. Dawaj. Moje mięso jest już gotowe, jest zmielone, więc teraz chciałem Wam pokazać, jak przyprawić takie mięso. Mam tutaj 4 kg mięsa w całości, więc przygotowałem sobie przyprawy w kieliszkach. Na pewno ci, którzy robią domową kiełbasę, mają kieliszki, a niekoniecznie zawsze mają wagę. Więc na 4 kg mięsa dodaję jeden kieliszek soli. Jest to sól kamienna, niejodowana. To są kieliszki, takie konkretne kieliszki, zwykłe, takie prawdziwe, pięćdziesiątki, takie banie jak zamawiacie, o, w barze, chociaż dawno już nie byłem w barze.
Sól. Następnie majeranek. Kolejna bania majeranku. Następnie gorczyca. I dodaję tak gdzieś 1/3 kieliszka. Hop. To jest bardzo dobrze wszystko wymierzone. Dodaję gdzieś tak 1/5 kieliszka suszonego ziela angielskiego. I teraz tu jest taki mały kieliszek, to jest pół z tego kieliszka, to jest 25 i daję pół takiego małego kieliszka pieprzu mielonego. I to wszystko z przypraw. Dziękuję bardzo. Wszystkie składniki mamy już dodane, więc teraz musimy dodać wody. Ile wody dodajemy? 10% objętości naszego mięsa, czyli na 4 kg muszę dodać tutaj 400 ml zimnej wody. I teraz muszę znaleźć coś, co ma 400 ml. Magda, przyniesiesz mi ten. Do mojej kiełbasy wlewam zimną wodę. 2 razy po 200. Hop. I gotowe. Teraz tą całą masę muszę dobrze wymieszać. Mieszam do momentu, aż masa zacznie się kleić. Kurde, wiecie co? Zrobiłem za dużo chyba tej kiełbasy, bo aż mi wypływa. Haha. <laughs> Ale spoko, damy radę. Chyba żebym do tego to zainstalował. Nie wiem, chyba...
Mieszaj.
Proszę?
Mieszaj, nie marudź.
Mieszaj, nie marudź. No. Masę na moją kiełbasę mamy już gotową i teraz musimy wypłukać bardzo dobrze jelita. Na początek musimy je wypłukać z zewnątrz. Ja sobie je robię, o, w ten oto właśnie sposób. Wydzielam odcinki, które tutaj mam, a następnie będę je indywidualnie płukał w środku. Jelito mamy już wypłukane, więc teraz nakładamy je na naszą nakładkę do kiełbas. Hop. Czekaj, bo nie mam wprawy. <laughs> Jelito mamy nałożone, więc teraz najlepiej by było, gdyby były dwie osoby, ale Magda mi w ogóle nie chce dzisiaj pomóc, nie wiem czemu. No ale dobra. Poradzę sobie sam. Tego nie wiążemy, bo tutaj musi, widzisz, wychodzi powietrze, bo jeszcze nie ma na tyle masy włożonej, żeby to po prostu szło. Jeżeli macie nadziewarkę do robienia kiełbas, to bardzo dobrze. I teraz, o, trzymacie i regulujecie sobie twardość i zbicie waszej kiełbasy. Hop. I lecimy. I lecimy. I widzicie, w ten oto właśnie sposób powstaje najprostsza kiełbasa domowa, biała, bez peklowania.
Hop. Da się, da się. Nawet samemu się da. Moja kiełbasa jest już gotowa, wygląda niesamowicie. Teraz wystarczy ją gdzieś powiesić na jakieś 2-3 godziny. Niech ona sobie delikatnie obeschnie i jest już gotowa. Możecie ją gotować w żurku, możecie ją gotować w barszczu białym. Wtedy ona odda ten cały smak do tej zupy. A jeżeli chcecie, to zawsze możecie sobie taką oto białą kiełbasę usmażyć na patelni albo zrobić na grillu. Dziękuję Wam bardzo. To był przepis na przepyszną białą kiełbasę. Bez peklowania, bez zabawy, tylko po prostu biała kiełbasa na soli. A Wy napiszcie mi, jaka kiełbasa jest Wasza ulubiona. I jeżeli lubicie kiełbasę, to zostawcie łapkę w górę. Dziękuję Wam bardzo i życzę smacznego. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z tego przepisu. Do zobaczenia. Alkohol nie dodajemy alkoholu do kiełbas, tylko podczas produkcji kiełbas raczymy się domowym alkoholem. Dobra, ty jesteś gotowa? Lecimy. A później powiem siemanko, czy teraz powiedzieć siemanko?